Widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Bedwarsy w Minecrafcie na Hypixelu. Zagramy sobie solo, więc dołączam i czekamy, aż runda się zacznie. No i runda nam się zaczęła. Dobra. Kupię sobie sworda i wełnę. Jakby co, dawno nie grałem w Bedwarsy i jestem trochę słaby. Nawet bardzo. Nie starczy mi wełny, muszę się wrócić do bazy zaraz. Albo starczy. Kurde. Kurde. Dobra, muszę szybko. Kupię sobie żelazny miecz i dużo wełny. Dobra, on idzie do mnie. No łóżka nie ma, więc się to łatwo rozwali. Kurde, biały będzie się chyba do mnie budować. Nie, jednak odrzuca swój pomysł. A nie, jednak się buduje. Kurde, mam problem. A bo łóżko jest tutaj, dobra, pomyślę, że tam. Chyba że szybko kupię firebola. Nie pytajcie o ten dźwięk. Kurde, dobra, leży. Seta bym sobie zrobił y, żelaznego, ale nie mam jeszcze złota. A białe ma łóżko? Białe ma łóżko jest tutaj, dobra. Tekstur paka wam tam y, w opisie, nie jest mój. Macie tutaj nazwę na chwilę. Dobra. Dobra, firebola sobie mogę kupić. No i chodźmy do, y, rozwalić białego.
Muszę diamenty sobie ogarnąć, żeby mieć jakieś enchanty. Dobra, cztery to dużo w sumie. Na miecz będzie. Jest. Dobra, rozwalę go. Jakby co, sam zrobiłem ten dźwięk, ale dla żartu. Kurde, myślałem, że się spalę. No i kebaba sam, sam też dodałem. Dobra, co do Endera. I sorry za jakieś szumy w tle, bo ja gram na laptopie i on strasznie szumi. Dobra, chodźmy do siebie. Albo w sumie nie, nie ma po co. Pozbieram sobie diamenty i emeraldy. O dobra, dużo. Co jest? Czemu nie mogę tu budować? Ja piernię, dednę. No ale to jest bez sensu. Kurde, no i nie mam nic. Dobra, i se y, kupię tego kebaba. Kurde, jeszcze jest dużo drużyn. A, dobra, jeden emerald. Chwila, sensitivity se zwiększę. O, dobra, o wiele lepiej. Okej, to sobie pójdę do nich. Oby mi nikt beda nie rozwalił, bo dupa będzie. Dobra. Bo tu jest żółty, zielony, oni, ma, oni mają beda, to... Dobra, niebieskim pewnie rozwalił. I tak się stało. O kurde. No i dadłem.
W sumie nie no. Mogę sobie beda obudować bardziej, ale... Ale nie wiem. Obok mnie jest jakoś niedaleko morski, tam jest, no to możemy się przejść do niego. W parkurze nigdy nie byłem za dobry i się boję, że spadnę. No i możecie zostawić suba i łapkę w górę. Pamiętajcie. Dostałem jakiegoś laga, ale i tak w sumie. Szkoda, że spadłem, ale i tak mu bym beda rozwalił. Kurde, jest tu. Co on odwala? Ha, ale to są... Dobra, tego rozwalę spokojnie. Aha, bo tu jest. Dobra. Ale łatwo. Niebieski pewnie też leci łatwo. A nie, dobra, dedłem. Dobra, muszę w końcu rozwalić tego morskiego, bo... Bo dupa będzie mi potem rozwali. Dobra, żółty jeszcze do niego idzie. Ale żółty nie ma beda, to można go rozwalić. Kurde, dupa, dupa, dupa. Dobra, żyję.
Dobra. To morski żyje? Nie, morski już nie żyje. Ale jest tu... Najpierw ile on ma H P. Ale mu nic nie robię, kurde dupa. No i jadłem. Został żółty i niebieski. On może być u mnie w bazie? Nie ma. No ale dupa, oni są mocni. Mocniejsi ode mnie. A chyba tu ktoś jednak jest. Albo i nie. Dobra. Dobra, niech żelazo będzie w enderze. Kurde, ten żółty tu jest, on jest spocony trochę. Aha.